Cześć dziewczyny, witam Was bardzo gorąco w kolejnym filmie. Dziś zapraszam Was na makijaż, który mam dzisiaj na sobie, czyli taki rozświetlony, też rozświetlone oczy, dość mocne usta, także jeżeli Wam się podoba, to oczywiście zapraszam na film. I makijaż wykonałam kosmetykami z firmy Bikor w większości, ale również moimi ulubieńcami ostatnich miesięcy, bo też prosiłyście mnie o to, żebym pokazała je w akcji, także pokazuję e, ulubieńcy moi plus kosmetyki Bikor, także jeżeli jesteście ciekawe, jaki efekt tutaj powstał, a właściwie to już go widzicie, ale jeżeli jesteście ciekawe, e, jak on powstawał, to oczywiście zapraszam na film. I jeszcze jeżeli chodzi o markę Bikor, to zobaczycie, że już w tym filmie po prostu zakochałam się w kilku kosmetykach. Zwróćcie uwagę, z czym się tam zachwycam, bo naprawdę, powiem Wam szczerze, ta marka mnie powaliła na kolana totalnie. No to zaczynamy od nałożenia moich ulubionych produktów fluidowych, czyli korektor z Chanel. Nazywa się Perfection Lumiere i mam kolorek czterdzieści beige oraz korektor do kompletu Perfection Concealer dwadzieścia. Także teraz zajmę się zmatowieniem buzi, rozświetleniem, bo jest to podkład rozświetlający, matujący, bardzo fajny, mój jeden z ulubieńców, zresztą ostatnio w filmie Wam pokazywałam, i korektor niesamowicie kryjący, ale nie wysuszający pod oczami skóry. Też świetny debeściak, znajdzie się na pewno niedługo w moich ulubieńcach, także zaczynamy. Nakładamy podkład najpierw paluszkami, tak rozprowadzam sobie takie ciapy i troszeczkę na czoło, a następnie będę beauty blenderem ładnie to blendować i wcierać w skórę, żeby po prostu był taki efekt idealnej cery. Bardzo lubię ten podkład, ponieważ on jest lekki, ma piękny zapach i jednocześnie daje uczucie takiego matowienia, ale nie wysusza skóry, bo ja mam bardzo suchą skórę i powiem Wam, że po prostu nienawidzę tego efektu podkreślenia suchych skórek i zawsze staram się, żeby podkład dobierać właśnie taki, żeby nawilżał, ale też zmatowił delikatnie skórę, żeby też się tak nie świeciła, i ten jest idealny, bardzo Wam go polecam.
On nie ma jakiegoś mocnego krycia, tylko to krycie jest takie subtelne, że jeżeli macie na przykład piegi, to będzie je delikatnie widać. Ja właśnie to w nim lubię, bo on nie jest taką maską, tylko pięknie wygładza tą skórę, ale zostawiając te nasze naturalne em, takie wyrazy twarzy, tak? Czyli nie będziemy mieć takiej maski bez wyrazu, gdzieś tam na przykład wchodzi w delikatnie w zmarszczki, ale to wszystko będzie naturalne. I właśnie to mi się w nim podoba, że przykrywa to, co ma, ale to, co jest piękne i takie typowo w naszej naturze, to zostawia. Efekt jest taki, teraz będę nakładać korektor, który jest w idealnym kolorze właśnie do tego podkładu. Jest on lekki, ale też bardzo mocno kryjący. Przez to go lubię, bo zakryje to, co ma, ale też nie zostawi mi takich suchych placków pod oczami. Pięknie zakryje cienie i stopi się idealnie z cerą, także jeżeli szukacie takiego korektora, to idealnie on będzie do Was pasował, także nakładamy. Fajna jest ta pacynka, bo ona dokładnie tyle produktu, ile ma, to nakłada i naprawdę niewiele potrzeba, żeby te cienie zakryć. I Beauty Blenderem będę po prostu wciskać ten korektor. Delikatnie teraz będę nakładać korektor na powiekę, tak żeby ujednolicić koloryt powieki i żeby cienie były bardziej widoczne i wyraziste tutaj w kamerze. No i oczywiście na żywo również. I Beauty Blenderem jedziemy. Cerę już mam wyrównaną, korektor nałożony. Taka cera jest idealna, żeby zacząć makijaż, także jeszcze go przypudruję i będziemy zajmować się makijażem oczu. Teraz wykorzystamy puder w kompakcie, moją nowość z bikor. Bardzo ładny kolor, pachnie wanilią i to jest taki prasowany puder i do tego wykorzystamy mój pędzel, jeden z ulubionych do pudru Powder Brush. Także zaczynamy. Właśnie go testuję, pierwszy raz go nakładam. I powiem Wam, że zapach jest intensywny. Jestem ciekawa, czy będzie utrzymywać się ten zapach na twarzy przez cały dzień, czy to będzie po prostu taki efekt chwilowy przy malowaniu, także Dam Wam znać oczywiście, ale podoba mi się, ładnie kryje. I krycie ma takie podobne do krycia pudrów z Maka, jeżeli miałyście właśnie te w kamieniu, w kompakcie, także no, całkiem spoko i nie jest taki mocno widoczny, ale ma ładne krycie. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Po prostu fajnie stapia się ze skórą i utrwala ślicznie makijaż. Podoba mi się efekt. Teraz jeszcze delikatnie przypudruję y, okolice tutaj powiek, tak żeby mi się y, ten korektor nie, zro-, nie zrolował, o to mi chodziło. Tak żeby potem fajna była taka baza pod cienie i wtedy makijaż będzie trwały. I w tym, czym totalnie się zakochałam z marki Bikor, są cienie. Zobaczcie, jakie piękne. Jedne są matowe, drugie są takie półsatynowe i mają delikatne drobinki, ale nie jest to taki chamski brokat, jak ja to nazywam, więc po prostu będzie przepiękna tafla na oczach. No i użyję obydwu paletek, najpierw matowe, w celu takiego ujednolicenia powieki, a potem użyjemy tych tutaj, tych dokładnie, tych dwóch, złotego i tego przepięknego rozświetlającego, także będzie to rozświetlający przepiękny makijaż. Najpierw nałożymy z tej paletki matowej z Bikoru ten jasny tutaj cień i powiem Wam, że te wszystkie paletki pachną wanilią. W ogóle paletki i ten puder, wszystkie ich kosmetyki tak pachną. Także to jest taki znak rozpoznawczy, ale podoba mi się ten zapach. Jeżeli nie lubicie wanilii, to na pewno to Wam nie przypadnie do gustu. Także ten tutaj nakładamy. Powiem Wam, że ogólnie te cienie są bardzo mocno napigmentowane, więc ten cień jest tutaj bardzo mocno widoczny w kamerze, ale się nie martwcie, bo na żywo jest spoko. I chodzi o to właśnie, jak chciałam ją tak wyrównać kolory tej powieki i właśnie teraz będziemy nakładać z tej paletki ten cień, też tak na całą powiekę, tak żeby był on widoczny i zaraz przejdziemy do tych rozświetlających.
Kolor ten jest bardzo ładnie teraz widoczny. Fajnie właśnie ten waniliowy kolor podbił ten, także bardzo mi się to podoba i powiem Wam, że te maty są super napigmentowane i ta paletka jest świetna, że coś takiego. Kolejny krok to e, tutaj chcę załamanie sobie zblendować delikatnie, przyciemnić właśnie tym cieniem. Także teraz się za to zabiorę. I pędzelek to jest z Zoewy, z takiego kompletu, który też Wam na dole wypiszę. Taki zestaw fajnych pędzli był. Cienie są bardzo mocno napigmentowane, więc wystarczy dosłownie ich dotknąć i przepięknie wyglądają na powiece, więc jestem naprawdę zachwycona. Ok, teraz będziemy nakładać te cienie, jeden złoty, jeden ten taki super rozświetlający i będę nakładać je palcem, żeby fajnie pigmentację było widać. I najpierw ten złoty właśnie przy linii tutaj rzęs i troszeczkę powyżej, że mm, chcę właśnie, żeby były one mocno napigmentowane na powiece, a potem jeszcze sobie rozetrę pędzelkiem później. Pigmentacja po prostu powala, są super. Powiem Wam, że jest lepsza niż paletkę, którą bardzo lubię z Naked i to złoto jest zdecydowanie ładniejsze niż w tej paletce. Przepiękne jest, naprawdę. Bardzo mi się podoba. Troszeczkę sobie ubrudziłam rzęsy, ale to co, bo i tak będziemy je tuszować, ale same powiedzcie, teraz troszeczkę tutaj przejadę pędzelkiem, żeby to delikatnie zblendować i powiem Wam, że bardzo mi się podoba ten cień i po prostu robi tu całą robotę. Naprawdę bardzo ładne złoto, takie wyraziste. Delikatnie jeszcze nakładam ten cień tutaj wyżej, bo tak mi się spodobał, że stwierdziłam, że to fajnie będzie wyglądać i go rozetrę tym pędzelkiem. Wszystko, słuchajcie, pachnie, jakbym jadła budyń waniliowy, jest po prostu cudowny ten zapach i mega mi się podoba. Umila strasznie makijaż. No i teraz, słuchajcie, będę nakładać ten yy, i go nałożymy tutaj na dolną linię rzęs, tak delikatnie, może najpierw paluszkiem. W ten oto sposób. Zaraz to będę sobie blendować. Tutaj troszkę za dużo mi się nałożyło, ale to luz. Zaraz to uratujemy.
Zobaczcie, jaka ta pigmentacja tego produktu jest po prostu obłędna. Zabójcza wręcz bym powiedziała. Mega. I teraz słuchajcie, czas na eyeliner. Mój ulubiony jest z L'Oreal i to jest Perfect Slim, coś tam, coś tam, napiszę Wam w opisie, bo już mi się wszystkie napisy starły. I on jest w takim, jak widzicie, pisaku i bardzo fajny. Kreski są już gotowe, wyszły dość takie mocniejsze, ale takie chciałam. E, mam nadzieję, że Wam się spodobają i same powiedzcie, że tym naprawdę można perfekcyjne kreski zrobić. Bardzo lubię ten eyeliner, jest strasznie wydajny, bo mam go już chyba ponad pół roku, czy nawet dłużej, więc jak najbardziej produkt warty polecenia. A teraz wytuszujemy rzęsy nowością z Guerlain, która znalazła się w moich ulubieńcach w poprzednim filmie. Także mega, naprawdę polecam Wam ten tusz i same zobaczycie, jaki będzie efekt. On jest pogrubiający i naprawdę te rzęsy pogrubia. Mam długie rzęsy, ale cienkie, także pogrubienie jak najbardziej mi się przyda. No i teraz robiąc kretyńskie miny, zaczniemy to tuszować. Powiem Wam, że efekt mi się bardzo podoba i naprawdę te rzęsy są niesklejone, a przepięknie pogrubione. I oczywiście zapach tego tuszu powala na kawałki, bo on pachnie tak samo jak cała marka Guerlain, także taką różą i uwielbiam ten tusz za to właśnie. I teraz odrobina dolne rzęsy, one też bardzo ładnie je pogrubi. No i oczy są skończone, rzęsy pogrubione, wydłużone, czy taki efekt jak lubię. I teraz przejdziemy do brwi, bo skoro makijaż jest mocniejszy, taki wyrazisty, no to brwi nie mogą zostać takie gołe. Teraz do brwi użyję mojej ulubionej farbki z Make Up For Ever, ja mam w odcieniu czterdzieści i będziemy nakładać od dołu brwi, tak żeby wyrysować kształt, a następnie będziemy uzupełniać. I efekt jest taki, brwi na pewno wyglądają w kamerze zdecydowanie na mocniejsze i na takie bardziej wyrysowane, ale musicie wziąć pod uwagę poprawkę, że na żywo one naprawdę pięknie wyglądają, a w kamerze zawsze ten efekt jest podrasowany, więc e, po prostu zwróćcie na to uwagę, zanim napiszecie komentarz, ale naprawdę podoba mi się efekt. Dajcie znać, czy też lubicie takie troszkę grubsze brwi, nie takie wyskubane, cieniutkie. Ja taki efekt naturalny bardzo lubię i myślę, że ta farbka jak najbardziej się do tego nadaje. I teraz użyjemy ziemi egipskiej z Bikoru, czyli jednego z najbardziej rozsławionych produktów na YouTube. Powiem Wam szczerze, że ja już się w nim zakochałam, użyłam go wczoraj. To jest wypiekany bronzer, który idealnie nadaje się do konturowania i ma on odcień zimny.
Teraz się nie sugerujcie, bo kamera na pewno będzie pokazywać ciepły odcień, bo ona zawsze niestety rozjaśnia te kolory, ale jest to taki zimny odcień brązu i on nie ma żadnych drobin, jest wypiekany, jest matowy, więc idealnie się tutaj nada. I teraz jestem bardzo ciekawa, jak do tego makijażu będzie pasować, ale wydaje mi się, że ten kolor będzie idealny. Powiem Wam, że bronzer jest po prostu tak mocno napigmentowany, że trzeba uważać, żeby sobie nie zrobić krzywdy, ale ja go zaraz jeszcze mocniej zblenduję i będzie spoko, ale tak jak mówię, pigmentacja jest no niesamowita. I odrobinę jeszcze tego bronzera nałożę sobie tutaj na czoło, żeby je trochę zmniejszyć. Szczególnie tu. Damskie zakole. Mhm, podoba mi się efekt, naprawdę bardzo ładny. Ok, i jeszcze tylko róż z Clinique, mój ulubieniec, chyba dwa lata temu kupowany, taki dość intensywny kolor, fuksjowy. No i moja nowość, rozświetlacz highlighter z Bikoru, jeden po prostu z najlepszych rozświetlaczy, jaki miałam, po prostu zakochałam się w nim i powiem Wam szczerze, że ma tak dobre opinie w internecie, poczytajcie sobie. Przepiękna, niesamowita tafla wychodzi nim e, i nie ma tutaj takiego brokatu, to jest taki miałka tafla przepiękna, yy, którą można właśnie tutaj podkreślić kości policzkowe, yy, delikatnie łuk brwiowy, po prostu wow i naprawdę jeden z najpiękniejszych rozświetlaczy, jaki miałam. No to nakładamy. On jest bardzo mocno, słuchajcie, napigmentowany i będę zerkać sobie tutaj w kamerę, czy nie przesadzę. No już go widać. Bardzo mocno, dlatego wystarczy go dosłownie troszkę, żeby był efekt taki przepięknego rozświetlenia. No ale same zobaczcie, przepiękny kolor i nada się do każdej cery. Nie ma tu żadnych drobin złota, ani jakiegoś nachalnego brokatu, czego nienawidzę, tylko taka idealna tafla. Tutaj w kamerze może być troszeczkę mocny, bo tutaj mi lampa świeci, ale na żywo naprawdę wygląda subtelnie i jest po prostu prześliczny, ale mówię, tu może być takie złudzenie, natomiast same ocencie, że ten rozświetlacz jest po prostu cudowny. No i na koniec szminka moja ulubiona z Estee Lauder, odcień czterysta trzydzieści Dominant. Kupiłam ją zimą, cały czas używam i jest tak wydajna, że jeszcze przynajmniej połowa jej została. To jest taka przepiękna fuksja. Ja boję się, że kamera tutaj przekłamie i będzie pokazywać pomarańcz, bo często tak robię, ale uwierzcie mi na słowo, to jest zimna, przepiękna fuksja.
No i makijaż jest skończony. Wygląda on tak. Fuksjowe usta, rozświetlona cera, piękny rozświetlony makijaż, mocno wytuszowane, pogrubione rzęsy i moim zdaniem marka Bikor oraz moi ulubieńcy naprawdę spisali się na medal. Dajcie znać, czy macie jakieś z tych kosmetyków, czy je lubicie. No i oczywiście, co sądzicie o takim makijażu, jak w nim wyglądam. E, oczywiście wszystkie wskazówki będą mile widziane i bardzo dziękuję za ostatnie bardzo przemiłe komentarze pod ostatnim filmem. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, buziaczki. Pa, pa!